Mhm.
Powiedzenie mówi, że, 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 że jest tylko za, za mało wódki, ale
Ja wobec tego będę kontynuowała moje pytanie, bo chciałam zapytać o to, czy osoby niepełnosprawne, czy z ograniczeniami, dobrze, trzymamy się tego, osoby z ograniczeniami, będziemy, będziemy się tego trzymać.
znowu są sobie sobie sprawy. Ale jak, jak pani, nie, nie chodzi o nazwę, chodzi, chodzi o co innego, że jeżeli pani wyda jakąkolwiek ustawę, ja nie pani skończę, pozwólcie, skończę. Jeżeli pani wyda jakąkolwiek ustawę, jakikolwiek przepis, to pani musi podzielić osoby na te, które dostają z tego przepisu, jakie przywileje, te, które nie dostają. Czyli musi pani podzielić na niepełnosprawne czy inne, jak zwał, tak zwał.
Panie prezesie, przywileje czy prawa?
O to chodzi, żeby tego nie robić.
Przywileje czy prawa?
Nie powinno być ani przywilejów, ani żadnych osobnych praw, bo to stygmatyzuje.
Czyli norma, norma, norma prawna może tworzyć niepełnosprawność.
Osoby, prawa stygmatyzują?
Oczywiście, że tak. Całkowicie tak.
Mhm.
I, i powstaje rzecz dramatyczna, bo bycie niepełnosprawnym staje się czymś pożądanym. Bo, bo dzięki temu dostajemy, dostajemy jakieś coś.
No tak, to stąd,
To jest bardzo niedobre.
stąd wielu, wielu inwalidów pojawiło się na początku lat dziewięćdziesiątych.
No tak.
I <laughs> dzisiaj ZUS ogranicza to, likwidując tak naprawdę uprawnienia osób, które rzeczywiście mają zdrowotne problemy.
Które tego potrzebują czasami.
Niestety, jeżeli, jeżeli tylko państwo się w to wmiesza, to zawsze będzie robiło jeden z dwóch błędów. Jeden błąd jest taki, że no, żeby, żeby mnie nie oszukali, to ja na wszelki wypadek tej renty nie przyznam, a drugi jest taki, że a na wszelki wypadek, żeby nie krzyczeli, to ja przyznam, mimo że mu, że mu się nie, nie należy. Bo nie ma obiektywnych y, kryteriów przyznawania tego typu zasiłków. Prawda? To jest, granica jest zawsze płynna.
Mhm.
I jakoś by pan konkretnie to zmieniał, bo tak...
Po prostu bym zlikwidował tego typu ustawy.
Mhm.
Jeżeli nie ma kategorii niepełnosprawnych, to oczywiście nie może być żadnej ustawy o niepełnosprawnych.
Mhm.
Mhm.
Rozmawiamy z Januszem Korwinem Mikke, kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej. Słuchajcie nas, czas na rozmowę, jak w każdą środę. Rozmawiamy o polityce z kandydatami na prezydenta.
Czas na rozmowę.
Kontynuujemy naszą rozmowę z panem prezesem Januszem Korwinem Mikke. Ja chciałam zapytać pana tym razem, jakie miejsce, znowu nie powiem niepełnosprawności, powiem osób z ograniczeniami.
No powiedzmy, że czy w ogóle są problemy społeczne, panie prezesie?
Czy są problemy społeczne, czy są osoby...
Nie. Nie. Podstawowa rzecz, która powoduje budowę komunizmu w kraju, jest przekonanie ludzi, że ich prywatny problem jest problemem społecznym. Jeden ma problem taki, że jest na wózku i nie może zejść z pierwszego piętra, a inny ma problem taki, że to jest akurat brzydka dziewczyna, a inny problem inny i to jest ich prywatny problem, nie problem społeczny. I nie ma problemów społecznych, bo problemy społeczne tworzą socjaliści.
Czyli nie...
Yy, I ja mam taką pytanie do Państwa, Państwo chcą mi coś czymś pomóc, bo ja na przykład stwierdziłem pewną dziwną rzecz. Ja założyłem taką fundację, która miała pomóc yy, dzieciom, które są fizycznie, prawda, okaleczone, yy, jeżdżą na wózkach przede wszystkim, no tego typu, prawda, okaleczenia, całkowicie sprawne umysłowo.
I żeby zrobić z nich mistrzów szachowych i brydża. Ja to nie rozumiem. Ja uważam, że wśród mistrzów szachów i brydża, arcymistrzów szachów i brydża, czy warcabów, czy go, czy i tak dalej, powinna być cała kupa osób właśnie takich na wózkach inwalidzkich, ogólnie rzecz mówiąc. Przecież ci ludzie nie mają czasu, żeby biegać, nie mogą, nie mogą chodzić po, po boisku, więc mają dużo czasu, żeby grać w te szachy i brydża. Dlaczego nie ma arcymistrzów szachowych i brydżowych?
Panie prezesie, stworzylibyśmy kategorię wtedy osób jeżdżących na wózkach, grających w szachy.
Oczywiście, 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 ale ja się pytam, dlaczego takich osób nie ma pojedynczych?
Może nie mają takiej motywacji do grania w brydża, a może
No, a dlaczego?
I może też nie wszyscy czują potrzebę.
kierując się hierarchią potrzeb Maslowa, może to jest potrzeba wyższego rzędu, a te osoby nie mają za zaspokojonych podstawowych potrzeb.
Wie pan, ja nie wiem. Nie, nie.
No właśnie.
Ja z tego, co bo rozmawiałem z ludźmi, rozmawiałem z ludźmi na ten temat, którzy zajmują się czymś takim, czymś takim, powiedzieli, że niepełnosprawni dostają teraz tyle pieniędzy z różnych zasiłków, że po prostu nie chce im się, bo kiedyś, jak ludzie przybierali głodem, to bycie na przykład za komuny, ja żyłem z brydża. Ja za komuny nie, nie mogłem pracować ten, bo byłem potępiany przez reżim, byłem mistrzem krajowym i żyłem z brydża.
Był pan mistrzem Polski.
I ponieważ ja, jeżeli wygrałem za granicą w turnieju, jeżeli już dostawałem paszport za granicą, wygrałem sto dolarów, z tego można było żyć, można było wtedy żyć przez rok za te pieniądze mniej więcej, skromnie, skromnie, to się do tego bardzo przykładałem. Bardzo się starałem, uczyłem się teorii, uczyłem się konwencji, prawda, i przykładałem się do każdego rozdania. I dlaczego? I mnie ludzie tłumaczą, że, że dlatego właśnie niepełnosprawni się nie chcą zająć szachami i brydżem, bo mają za dużo pieniędzy, im się nie chce.
Hmm. No, czy, mo, czy, mo, <laughs> czy, czy można się z tym zgodzić? Czy tak jest? Czy to jest kwestia motywacji?
Nie wiem, ja tylko mówię, co mi, co mi ludzie powiedzieli. No, ale także ja, także ja mam, ja mam do Państwa pewną konkretną propozycję.
Aha.
Ta fundacja istnieje, jest założona, zarejestrowana. Na koncie ma nawet jakieś pieniądze, chyba w tej chwili jedenaście tysięcy złotych. I jeżeli byście, jeżeli byście wzięli to, ja wam to oddam, że tak powiem, w pacht, jak chcecie. I zróbcie to, zróbcie to, żeby, żeby rzeczywiście szkolić dzieci. Istnieją przecież szkoły takie dla dzieci niepełnosprawnych i tak dalej. Zróbcie coś, jeżeli wy uważacie to. Zajmijcie się tym, żeby one szkoliły się właśnie w szachach, w brydżu, w warcabach, w go, w tego typu grach. Żeby osiągnęły jakiś poziom, nawet może nie arcymistrzowski, ale mistrzowski, prawda? To, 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 to proszę bardzo, zróbcie to, zajmijcie to.
No, zwracamy się do słuchaczy. Na, naszymi słuchaczami są osoby, y, które kategoryzowane są jako pełnosprawne i kategoryzowane są także jako niepełnosprawne. Są takie i takie.
A istnieją, a istnieją osoby średnio niepełnosprawne?
Y, nie, ale są stopnie niepełnosprawności.
Są stopnie niepełnosprawności i to jest bardzo ważne.
Są osoby o stopniu umiarkowanym, które są
Stopnie istnieją.
Dobrze.
niepełnosprawne, znacznym lub lekkim. Ale wracając do, do tego, co jest naszym głównym przedmiotem, oczywiście namawiamy słuchaczy na propagowanie sportów intelektualnych wśród osób niepełnosprawnych. Być może zwiększy się liczba zgłaszających się do, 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 do pana fundacji albo po prostu uprawiających te, ten, ten sport. Ja chciałbym zapytać za to o Trochę o, o trochę inną, powrócić do przepisów prawa, bo skoro uważa pan, że wszystkie te ustawy należy zlikwidować, to co pan powie o pomyśle Brytyjczyków, Amerykanów na wprowadzenie przepisów, które by wyrównywały szanse osób niepełnosprawnych i które w Polsce mają być wdrażane? To znaczy jest projekt ustawy gotowy. Tam są bardzo takie uregulowania, które mogą pomóc wszystkim, nie tylko niepełnosprawnych.
Jakiś faszyzm oczywiście.
No bo na przykład jeżeli chodzi o budynki użyteczności publicznej, to na pewno będzie lepiej i dla osób starszych, i dla matki z wózkiem, i dla kogoś bez nogi, i bez ręki, i, i, i niewidomego.
Kwestia dostępnej przestrzeni.
Dla wszystkich. Dostępna przestrzeń jest przecież dobra dla
Proszę, ja, pan,
Bardzo
wszystkich.
ja, panu, ja, ja, ja panu coś powiem.
istotna sprawa.
Kiedyś było ciężko wchodzić do jaskini i do góry. I wtedy ktoś wymyślił schody i mimo, że nie było nakazu robienia schodów, we wszystkich, nie ma nakazu robienia schodów, we wszystkich domach jakoś się schody budują. Bo po to, żeby ludziom ułatwić, ułatwić życie. Jeżeli istnieje jakaś potrzeba, to zawsze znajdą się ludzie, którzy, którzy ją zaspokoją.
No
A wie pan,
Ja,
ale jest...
panie prezesie...
ja panu powiem, powiem na przykład jedną rzecz. Ja na przykład nie jestem w stanie zrozumieć.
Mhm.
Się śmiałem tego, napisałem o tym za komuny jeszcze. Dlaczego nie ma e, skosów na krawężnikach, e, przy chodnikach, żeby człowiek na wózku inwalidzkim, czy dziecko, czy matka z dzieckiem, żeby mogły spokojnie wjechać, wjechać na, na chodnik z jezdni, a nie, nie szarpiąc się z tym wózkiem i tego. Dlaczego nie? Przecież krawężnik skośny kosztuje taniej niż, niż ten, bo jest mniej kamienia, on jest tańszy. Dlaczego nikt tego nie robi? No, bo już durnie, durnie sobie i, i dureń nie pomyśli. Ale pytanie brzmi, czy mamy, że tak powiem, zastępować tego durnia w myśleniu, czy też robić selekcję naturalną i durni po prostu powyrzucać do innych zajęć, a żeby projektowaniem chodników zajęli się ludzie inteligentni.
I jak możemy do tego doprowadzić?
No, ja wierzę, ja, wie pan, czytałem Darwina i wierzę w selekcję naturalną, selekcję naturalną i uważam, że głupich się, głupich odsiewa po prostu potrzeba. Jeżeli, jeżeli ja jestem, ja na przykład buduję dom i sprzedaję mieszkania i wiem, że jedna osoba na, nie wiem, jak, jakiś taki procent, ale jedna osoba na dwieście, jedna osoba na dwieście yy, jeździ na wózku inwalidzkim, powiedzmy, do ustalenia uwagi. Tak? To jeżeli ja buduję dom na pięćset mieszkań, to ja wiem, że średnio będzie, będą tam trzy osoby na wózku inwalidzkim. To żeby uzyskać wyższą cenę za te mieszkania, to ja będę chciał, żeby te skośne krawężniki, żeby oni mogli sobie podjechać, żeby one były. No bo inaczej będę miał mniejszy popyt na mieszkania i ja na tym stracę.
Ale może, może sami ludzie tego nie są w stanie wymyśleć, nawet jeżeli dokonamy selekcji naturalnej i wypchniemy, jak pan to określił, durniów poza ten margines decyzyjny, to
Rozumiem, że to jest...
No, dureń, dureń to jest też nie, niepełnosprawny.
jeżeli przyjdą...
Nie wiem, czy pan się nie wypowiada w tej chwili przeciwko a niepełnosprawnym.
Nie, dlaczego? Przy, przeciwko durniom co najwyżej.
<laughs> No, dureń to jest człowiek niepełnosprawny słowo.
Yy, No to chyba nie jest, to, to chyba nie jest tożsame, ale znaczy używać możemy, tylko że to chyba nie to samo oznacza.
Dzisiaj już też nie, nie, nie używamy ta, takiej.
Myślę, że zakres pojęciowy po prostu jest inny.
No dobrze, a, a wy się na przykład zajmujecie, bo widzi pan na przykład w szkołach, ja miałem taką awanturę, prawda, o dzieci w szkole niepełnosprawne.
To jednak jest obraźliwe. Mhm.
Otóż w szkołach tak zwanych, to, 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 o, to, o to pani chodziło z tą integracją na początku, tak? W szkołach integracyjnych jest problem, że są dzieci ze skazami psychicznymi bardzo poważnymi. I to jest problem.
To jest niepełnosprawność intelektualna. Są takie dzieci i, i owszem, i tutaj mówimy o integracji i to już teraz idzie w, nie mamy czasu na dyskusję w, w tym momencie, ale idzie to w kształt, znaczy jakby w formę również przechodzi y, nauczania włączającego, w formę nauczania włączającego.
Ale, ale, to jest, ale to jest ciężko, ale to jest ciężka krzywda i dla tych dzieci, i dla dzieci, jak pani mówi, pełnosprawnych.
A dlaczego pan tak uważa?
Bo z kim przestajesz, takim się stajesz. I jeżeli, jeżeli,